Grałeś sobie spokojnie na solo showdown, aż nagle wyskoczył znienacka na ciebie Edgar, pokonał cię i zaczął spamić tą emotką. Siemano, z tej strony Arti, a w dzisiejszym filmie zajmiemy się jednym z najważniejszych, o ile nie najważniejszym problemem społeczności Brawl Stars, jaką jest toksyczność. No więc lecimy. Etap pierwszy, czyli wyzywanie się od sezonówek. Często, kiedy ktoś zacznie grać niedawno, starsi gracze traktują go z góry, wyzywając go od sezonówek i sugerując, że nie ma pojęcia, jak grać. I to prowadzi do sytuacji, gdzie najprościej w świecie nowi gracze czują się niechciani i szybko się zniechęcają, usuwają tę grę. To jest bardzo złe w przyszłości tej gry. Może to być bardzo złe, jeżeli takie zachowania będą bardziej powszechniejsze, ludzie po prostu nie będą chcieli grać w tą grę. Więc nie ma też co wyzywać osób od sezonówek, które niedawno zaczęły grać, bo kiedyś my też zaczęliśmy, my też kiedyś byliśmy sezonówkami. Więc no halo, to nie ma sensu moim zdaniem. Kolejny etap tego, co omawiamy, czyli toksyczności, no to jest toksyczne zachowanie po pokonaniu przeciwnika. No błagam was. Skoczy na was Edgar, Miko, pokona was, kręci się i daje emotkę klauna, łapkę w dół albo jeszcze spray klauna. No to jest wkurzające. No i gracze się wkurzają, najprościej w świecie. Kto by się nie wkurzył? Jeszcze jeżeli ta postać cały czas kampiła w krzaku i wyskakuje na ciebie znienacka, a ty grasz sobie postacią typu Dynamike, postacią typu Barley, to w większości przypadków początkowi gracze albo osoby, które no nie były na to przygotowane, na tego Edgara, albo postać, która wyskoczy z krzaków, przegrywają, a ta postać jeszcze bezczelnie, ta osoba się kręci, dając łapki w dół i emotki klauna. I jest to bardzo wkurzające. No gracze często potem nie grają cały dzień albo nie chcą już grać w tą grę. No to jest trochę zrozumiałe dla mnie, więc to naprawdę niszczy trochę tą społeczność, ale to nie jest najważniejszy element, który w ogóle niszczy tą społeczność w internecie, no bo ten element, który niszczy tą społeczność najbardziej w internecie, w social mediach, no to jest oczywiście wyzywanie się na podstawie postaci majnowanej.
Często jeżeli ktoś majnuje jakąś postać, która przez kogoś innego jest uznawana za no-skillową, jest wyzywany. Na przykład mamy takiego gostka, który Tomar 753, który majnuje sobie Edgara i takiego Sigmę, który majnuje sobie Hanka. No i Tomar 753 zostanie zwyzywany przez tego Hanka, osobę majnującą Hanka, a on go też zwyzywa. No, argumentami typu Edgar to najbardziej skillowa postać, Hank to najbardziej skillowa postać. No i będą się tak kłócić, co po prostu jest bezsensowne, bo wiadomo, niektóre postacie są łatwiejsze do wbicia, łatwiejsze do rozgrywki i są przeznaczone dla początkowych graczy. I nie ma co wyzywać osób, które dopiero co zaczynają grać i grają na przykład jakąś postacią, albo wiedzą, że tą postacią łatwo się wbija i chcą farmić pucharki, lub no po prostu lubią bardzo tą postać i nie ma co wyzywać takich ludzi. Więc no. Jeszcze niektórzy uważają, że jeśli nie grasz trudniejszą postacią, to nie masz skilla. No, na wyższych pucharkach zazwyczaj trzeba mieć jakiegoś skilla powyżej 1000 w lobby chociażby. Trafiają się często cięższy przeciwnicy. Ale wiadomo, postacią typu Miko, postacią typu Kit jest łatwiej wbijać i trzeba mniej umiejętności niż na postaciach typu Hank. Na postaciach typu, no nie wiem, kogo tutaj mogę jeszcze podać. Dynamike. Chociaż to też jest kwestia sporna, bo na przykład taki Edgar ładuje sobie sam super atak, skacze na ciebie, no i GG. Taki Dynamike kampi i rzuca na ciebie gadżetem, który cię zamraża i cię od razu pokonuje. Więc no nie ma postaci idealnych. Są te łatwiejsze, na przykład Shelly, to wiadomo, że ultem dużo daje i ona jest prosta w obsłudze, ale to dlatego, że początkowi gracze, żeby mogli sobie wbić 1000 puch. Więc tak samo Edgar to jest postać dla... No, ładuje sobie sam ulta, tak? Ma tarczę z tym gadżetem, albo ma jeszcze gadżet, co mu ładuje ulta. Leczy się przy każdym uderzeniu. To jest dla osób po prostu, no, które się dopiero uczą, albo nie mają takich umiejętności w rozgrywce. Więc musimy uszanować to, czym grają i jaką postać sobie majnują.
Kolejny tutaj podstawowy problem, no to są filmy w stylu usuń grę, jeśli nie masz 25 rangi na Edgarze. No, to nie ma sensu. Zniechęcamy nowych graczy takimi filmami, albo na przykład typu jeżeli nie masz 10 tysięcy pucharków, usuń tą grę bocie. No, kiedyś każdy zaczynał i nie miał 10 tysięcy pucharków nawet, więc no, nieładnie tak trochę, nieładnie. My wtedy zazwyczaj nie było tego problemu aż takiego toksyczności kiedyś. Ja na przykład tego nie odczuwałem w 2019 aż tak dużej toksyczności, bo nie było tych emotek ogólnie. Ale no, każdy kiedyś miał 0 pucharków, ja mam obecnie 55 tysięcy, ale kiedyś miałem 0. Hyra też kiedyś miał 0 na samym początku, no więc nie miał nawet 1000 pucharków na Shelly, nie miał 1000 pucharków na kimś, na Barleyu, chociaż na początku była maksymalna to 20 ranga. No ale każdy ma swoje początki, tak? Więc nie ma co wyzywać osób, które no nie mają jeszcze czegoś, nie wbiły jakiejś rangi na kimś tam, albo osób mainujących inną postać. Często te osoby, które tak wyzywają osoby, które nie mają na przykład 1000 na załóżmy Edgarze albo 10 tysięcy pucharków, to są osoby, które centralnie wbiją 10 tysięcy pucharków, robią screena albo nagrywają film, że wbiliśmy 10 tysięcy pucharków i wsadzają to na TikToka od razu. Jeżeli nie masz 10 tysięcy pucharków, to odinstaluj tę grę. No, 1000 IQ. A ludzie, którzy się z tym nie zgadzają, zaczynają pisać, wyzywać tę osobę w komentarzach, nie rozumiejąc kompletnie, jak działa algorytm takiego TikToka, bo ty mu nabijasz temu gościowi wyświetlenia, ty mu piszesz komentarz, więc algorytm ok, jeszcze skomentował, zaangażował się, no i poleca ten film, tak, algorytm. Więc no, należy ignorować takie zachowania, tak? No i te właśnie wszystkie wymienione w dzisiejszym filmie zachowania, no mogą prowadzić do zmniejszania się społeczności Brawl Stars, podziałów na osoby, które na przykład myślą, że Edgar jest no skill, Edgar to skill. Są takie dwie grupy. Jedni mówią, że Piper to no skill, drudzy, że Piper to skill. No i powstaje mnóstwo podziałów, co no może być niszczące dla community Brawl Stars, szczególnie te dawanie łapek w górę może zniechęcać stałych graczy do grania, nowych graczy może zniechęcać wyzywanie od sezonówek, osoby grające z łatwiejszymi postaciami może zniechęcać do gry i może w końcu dojść do tego, że większość osób grających w tę grę po prostu ją usunie, odinstaluje. Ale jest też wiele czynników, które mogą prowadzić do no po prostu upadku społeczności Brawl Stars, ale tym zajmiemy się w innym filmie. Jak zapobiegać takim zachowaniom toksyczności? No to wiadomo, ty, Tomar 753, jeżeli masz dalej ustawioną emotkę łapki w dół i klauna, no to serio, proszę cię, weź to zmień. Naprawdę, nie ma sensu. Nie ma. Łapka w górę, łapka w górę. Był event w Brawl Stars z łapkami w górę. Łapeczka w górę albo jakaś inna emotka. Przede wszystkim musimy ignorować toksyczne zachowania, czyli takie filmy, no z wyzywaniem osób, które grają jakimiś postaciami albo które nie osiągnęły czegoś w grze, no bo nie ignorując tego będziemy dawać im zasięgi i wyświetlenia. I przede wszystkim na rankedach jest opcja zgłaszania toksycznych graczy. Więc jeśli ktoś naprawdę przesadza, no można go zgłosić. Zazwyczaj to nic nie daje, ale jeśli więcej osób na przykład zgłosi, no to mogą zareagować. Na przykład jeżeli gracie z ziomkami, z ziomkiem grasz sobie i masz jakiegoś gościa w teamie, który patrzy, że ty masz jakąś postać, zaczyna się kręcić i strzelać atakiem w twoją stronę i stronę ziomka, dając łapencję w dół i emotkę klauna i wcale nie pomagając w rozgrywce, przez co przegrywasz, no to jest prankowanie, sabotowanie rozgrywki bardziej, ale toksyczność też. No i przede wszystkim nie promować tych toksycznych zachowań, czyli tych filmów, nie dawać mu wyświetleń ani lajków. I najważniejsze, musimy pamiętać, że to jest tylko gra. Brawl Stars to tylko gra, a nie walka o życie, no więc jeśli coś cię irytuje, lepiej zrób przerwę niż wdawać się w toksyczne przepychanki. Albo, no nie wiem, nie musisz pokazywać tym Edgarem na wymaksowanym, ze wszystkimi star powerami, dominacji nad jakimś Barleyem albo nieszczęsnym Dynamike'iem. No.
Więc dzięki za oglądanie. Temat jest mocny i rozległy. Mam nadzieję, że spodobało Wam się, jak to omówiłem. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie.